Cześć, z tej strony Szymon, witajcie na moim kanale. Na wstępie, jak zazwyczaj, zachęcam do zasubskrybowania go. Będziecie dzięki temu na bieżąco z tym, co czytam, wypożyczam, publikuję lub kupuję. Rzeczy czytane, wypożyczone, czyli kolejny odcinek przeczytany z biblioteki. Tym razem mamy to komiks wydany przez Egmont w twardej oprawie Cixi z Troy, czyli kolejna odsłona komiksów historii dziejących się w świecie Troy. Tak jak mówiłem, komiks wydany przez Egmont, wypożyczyłem go w Bibliotece Głównej. Jest tutaj oznaczenie, że to jest dla widzów czy czytelników dorosłych. Cóż to jest za pozycja? Najłatwiej będzie, jak Wam pokażę z tyłu, bo z tyłu mamy taką fajną w miarę rozpiskę. Zaczęło się od Lanfeusta. Znaczy tam nie do końca. Zaczęło się od zdobywców Troy, ale tu chyba nie są pokazani. Ale tak, mamy Lanfeusta z Troy. Dwa tomy. Później mamy Odyseję, później było Lanfeust w kosmosie, Odyseja Lanfeusta i jeszcze są Trolle z Troy. Ale najistotniejszy jest Lanfeust, ponieważ tutaj jedną z postaci pobocznych była właśnie Cixi. Bym powiedział, że Cixi to jest taka troszeczkę rozkapryszona dziewczyna, która ma swoje wielkie ego i powiedzmy, chciała, z tego co pamiętam, bo czytałem te komiksy dość dawno temu, chciała bardzo zawrócić w głowie Lanfeustowi, ale on nie do końca zwracał na nią uwagę, no ta się troszeczkę poczuła obrażana i poszła swoją drogą. Tutaj mamy te tytuły, tak jak mówiłem, zdobywcy, których tam nie ma na grafice, dwa tomy Lanfeusta, Lanfeust w kosmosie, dwa tomy, Odyseja, no i później idziemy trollami. Tajemnica Cixi. No i tu mamy solowe przygody, można powiedzieć, Cixi. Generalnie cały czas obracamy się w świecie Troy, czyli podstawowe zasady takie, że na przykład w pobliżu mędrca każdy człowiek dysponuje magiczną mocą, bo tak jest. To jest, każdy ma jakiś talent magiczny, często ludzie nie wiedzą do końca, na czym on polega. Drugą rzeczą, która jest istotna w Troy, to to, że są trolle. Trolle można zaczarować. Jak nie zaczarujesz trolli, to trolle są bardzo niebezpieczne i trolle boją się wody. Taka rzecz, którą warto pamiętać. Jeżeli chodzi ogólnie o ten komiks, on jest brutalny. Częstokroć zdarzają się naprawdę urywane, ucinane głowy i inne takie dość makabryczne widoki, więc nie jest to komiks, który możesz brać na serio. Tak, nasza główna bohaterka najpierw trafia na, powiedzmy, statek piracki, gdzieś tam zaciąga, zostaje wciągnięta jako załogantka, ale później chce robić to, co chciała być, czyli chce być, nazwijmy to, piękna, podziwiana i być uwielbiana po prostu. A najlepiej na samym szczycie, czyli jak mamy jakiegoś władcę, nieważne jakim jest tyranem, ona chce być u jego boku generalnie i I czerpać z tego korzyści. No i to jest poza, którą Cixi w dużej mierze, czy postawa, którą często stosowała. W tym tomie jednak moim zdaniem przechodzi pewnego rodzaju drogę i nie wszystko jest już dla niej takie oczywiste i takie proste, jak zawsze myślała, że jest jednoznaczne. Nie zawsze to, co się pragnie, jest czasami cena twojego pragnienia jest zbyt wysoka. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o rysunki, one są poprawne, fajne, klimatyczne, idealne do świata Troy. Bardzo mi się pasują po prostu. A im więcej czytam o tym świecie, tym coraz bardziej mi się podoba. Jak początkowe Lanfeusty potrafiły mnie wynudzić, trolle są rewelacyjne, ale też trzeba, powiedziałbym, przestawić sposób patrzenia, umysł. Nie wiem, jak to określić. O, trzeba zaakceptować pewnego rodzaju zasady rządzące tym światem, że tu nic do końca nie jest na serio, że jest po prostu abstrakcyjność, absurdalność. Jeżeli się w tym momencie ktoś przeczyta, zacznie tak odpowiednio czytać, to ma już po prostu, to już w tym momencie daje radę. Ogólnie rzecz biorąc, ciekawe jest to, że sam finał, dobrze sobie podejrzy, tak, sam finał zachęca do kontynuacji, a kontynuacja według opisu ma być w kolejnym tomie Lanfeusta z Troy. Chyba nie było go w tym, nie pamiętam zresztą. Raczej nie. Właśnie, bo to jest 7-8, a zobaczmy tutaj Lanfeust. To nie, tak wydali? Dobra. Nie jestem pewny, nie pamiętam dokładnie tomu drugiego zbiorczego Lanfeusta, bo według zapowiedzi jest tom 7 i 8, a mamy tutaj zbiorcze, więc a z Lanfeust 1.4 oraz 5.8. Więc bardzo możliwe, że kontynuacja już została wydana. Będę to musiał sprawdzić kiedyś. Teraz wam nie odpowiem. No niestety, nie chcę was wprowadzać w błąd. Byłem przekonany, że to będzie osobna historia, ale już nie pamiętałem. Dobra, ogólnie rzecz biorąc, ja ten tom polecam dla dorosłego czytelnika. Można się przy tym świetnie bawić. Cixi robi się ciekawą bohaterką, dużo ciekawszą niż była w pierwszych tomach, jak ją poznaliśmy. Napiszcie mi w komentarzach, czy znacie tą serię, czy czytaliście, czy czytaliście Lanfeusta. Bardzo jestem ciekawy. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!